Po raz pierwszy samorządy i różne lokalne społeczności otrzymały dedykowane i kompleksowe narzędzia do dwustronnej komunikacji. Internetowe tablice wiejskie to nowoczesna forma tradycyjnych tablic z ogłoszeniami wójta, burmistrza i sołtysa, mieszkańców oraz firm i organizacji pozarządowych. Internetowa wersja tablic wiejskich ma wiele zalet. Są dostępne bez wychodzenia z domu, nie tylko na ekranie komputera, ale i telefonu. Można zobaczyć ogłoszenia ze swojej wsi, swojej gminy, ale również z sąsiednich wsi czy dowolnej gminy w Polsce. Na tablicy internetowej zmieści się o wiele więcej ogłoszeń i mogą zawierać wiele informacji, grafiki czy filmy. Każde ogłoszenie można przekazać SMS-em znajomemu, udostępnić na Facebooku, czy zapisać, polubić i dopytać autora o szczegóły na czacie. Szczególne możliwości otwiera tablica przed wójtem, burmistrzem i sołtysem. Tylko oni mogą wieszać ogłoszenia na zarezerwowanej dla nich części tablicy, czyli w kategorii informacje samorządu. Tylko oni mogą wieszać ostrzeżenia, czyli ważne ogłoszenia na czerwonym tle widoczne na górze tablicy. Tylko wójt może w kilka sekund pokazać aktualną, szybką informację widoczną nad ogłoszeniami na każdej tablicy wiejskiej w jego gminie. Mieszkańcy wysyłają do wójta pytania, a on może opublikować na tablicy odpowiedzi na wybrane z nich. Wójt zaprasza do specjalnej grupy roboczej sołtysów i radnych, rozmawia z nimi na czacie oraz wysyła im wiadomości z załącznikami i potwierdzeniem odbioru. W jednym miejscu ma dostęp do wszystkich wsi, do ich stron internetowych i wiejskich inkubatorów przedsiębiorczości grupujących lokalnych specjalistów, firmy i organizacje. Widzi także, ilu mieszkańców używa tablic oraz jakie ogłoszenia opublikował sołtys na swojej tablicy wiejskiej. Zapraszamy wszystkich wójtów i burmistrzów do uruchomienia pełnych możliwości internetowych tablic wiejskich na poziomie swojej gminy oraz we wszystkich jej wsiach. Pozwoli to łatwiej przekazywać informacje, zadbać o bezpieczeństwo i zorganizować pomoc, utrzymywać ze sobą robocze kontakty, organizować się w formalne i nieformalne grupy działania, wspierać przedsiębiorczość i szybciej się rozwijać, efektywnie wykorzystując fundusze gminne, krajowe czy unijne. Zapraszamy na stronę wiesplus.pl/tablica.